Dlaczego dzisiaj nie protestuję? Dlaczego dzisiaj nie żądam? Dlatego tego nie robię, ponieważ w pełni zadbałam o, o to niezależne życie. Pod tym niezależnym życiem to nie jest tylko sprawność. Niezależne życie to jest wykorzystanie na każdym etapie rozwoju i życia dziecka, człowieka i zaspokojenie tych potrzeb, które, którymi emanuje. I tym, i to dać, znaczy zaspokoić, ale przynajmniej dać taką możliwość. To jest